WCkici to polski kompletny zestaw, który nauczy Twojego kota korzystać z toalety. Zastanów się, jak często musisz sprzątać kuwetę, jak dużo wydajesz miesięcznie na żwirek, czy masz już dosyć bałaganu i straconych pieniędzy? Przeciętny właściciel wydaje na żwirek nawet do 7000 zł w ciągu życia jednego kota. Z WCkici posiadanie kota bez żwirku i kuwety staje się możliwe. WCkici to także czystość, higiena, brak żwirku z bakteriami roznoszonego po domu i po prostu wygoda. WCkici to nagrodzony przez specjalistów, produkowany w Polsce, kompletny zestaw wykonany z dbałością o najwyższą jakość i solidność konstrukcji. Zestaw składa się z deski podstawowej oraz dwóch wymienialnych wkładów treningowych. WCkici pasuje do wszystkich standardowych toalet, nawet tych prostokątnych. Jak to działa? To proste. Najpierw umieść kuwetę kota w toalecie. Po tygodniu zastąp ją zestawem WCkici. Załóż deskę na muszlę, włóż wkład treningowy, nasyp żwirku i zapoznaj kota z nowym miejscem. W każdym kolejnym tygodniu usuwaj pierścienie WCkici, powiększając otwór i ucząc kota stawania na desce. W końcowym etapie syp coraz mniejszą ilość żwirku i ostatecznie usuń WCkici z muszli. Twój kot będzie sam korzystał z toalety. Proces nauki trwa od 8 do 12 tygodni i został podzielony aż na 9 stopniowych etapów zapewniających bezstresową naukę kota. WCkici to zestaw wielorazowego użytku. Dzięki wymienialnym wkładom możesz zawsze wrócić do poprzedniego etapu nauki lub zacząć cały trening od początku. WCkici to zestaw wygodny i łatwy w sprzątaniu. Żwirek usuwany jest jedynie z wymienialnych wkładów, które pokryte są warstwą ułatwiającą czyszczenie. WCkici nadaje się dla wszystkich kotów, niezależnie od ich wieku, rozmiaru czy rasy. Uczymy koty młode, jak i te starsze, duże oraz małe. Z WCkici możesz uczyć nawet kilka kotów jednocześnie. Po zakupie klienci WCkici mają zapewnioną stałą pomoc i konsultacje w treningu za pomocą profesjonalnego forum treningowego. Każdego dnia WCkici podbija serca miłośników kotów w kraju i za granicą. Zestaw regularnie trafia do mediów, pokazywany był m.in. w Telewizji Polskiej w programie Pytanie na śniadanie. WCkici to tysiące fanów na portalu Facebook, tysiące sprzedanych zestawów w całej Polsce i prawdziwa rewolucja w hodowli kotów domowych. Nie zwlekaj, odwiedź nas na www.wckici.pl i zostań WC Kociarzem już dziś.